Siema ludziska, tutaj Marekkas, witam was w kolejnym odcinku na kanale MarekkasCraft. Dzisiaj przygotowałem dla was łatwy poradnik, jak założyć zbroję na naszego wierzchowca. Zapraszam was do oglądania. Ok, a więc jeszcze wspomnę na początek, że jeżeli sami chcielibyście wygenerować taki świat, mogę dla was zrobić poradnik, jak takie fajne światy na 1.14 właśnie można stworzyć. Ok, ale wracajmy do naszego poradnika. Także jak tutaj założyć zbroję na naszego konia? Przede wszystkim potrzebujemy konia, także ja tutaj sobie jednego zrespię. Piękny czarny konik się zrespił. Dobra, to możemy sobie odłożyć. No i najpierw naszego konia trzeba oswoić. Żeby go oswoić, potrzebujemy jedzonka. Najłatwiej nam będzie właśnie tutaj oswoić go pszenicą. Musimy go nakarmić. Widzicie, on sobie ładnie tutaj wcina tą pszenicę. Ja go nakarmię na maksa. O Jezus, ile ty jesz. Dobra. Teraz już jest maksymalnie najedzony. No i teraz wystarczy podejść do niego, kliknąć prawym przyciskiem. I jak widzicie, lecą z niego serduszka. Nim jeszcze sterować nie możemy, ponieważ potrzebujemy do tego siodła. Ale poradnik... O nie, zaczęło padać. <laughs> Czekajcie, muszę to wyłączyć. Okej, tak jak chciałem powiedzieć, tutaj poradnik dotyczy jak założyć zbroję. Także potrzebujemy nasze zbroje właśnie tutaj. I tą zbroję możemy założyć na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest taki, klikamy Shift i prawym przyciskiem na naszego konia. Dzięki temu możemy tutaj od razu otworzyć właśnie to tutaj to GUI, dzięki któremu możemy założyć zbroję bezpośrednio. A drugim sposobem jest to, że wchodzimy na naszego konia i klikamy przyciskiem E. Dzięki czemu też możemy tutaj tą zbroję naszą zamienić, tak jak zresztą widzicie tutaj. Dobra, jeszcze zdejmę tą zbroję, bo chciałem Wam wspomnieć, że od wersji 1.14, na którą zresztą tutaj jestem, zresztą widzicie, że wszędzie są bambusy, tutaj jest beczka, dodano tutaj skórzane końskie zbroje, które możemy farbować. Także słuchajcie, aha, dobra, może inaczej. Cyk, ok. Weźmy sobie tą naszą zbrojkę i zafarbujmy na czerwono. Ok, teraz wystarczy, tak jak Wam mówiłem, Shift, prawy przycisk, klikamy i mamy naszą piękną czerwoną zbroję. Także jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach, ja na wszystkie odpowiem. No i również jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, no i również mile widziana subskrypcja. Ok, także czekam na Wasze komentarze dotyczące tego, czy robić poradnik właśnie z takiego generatora świata. No i też piszcie, jakie filmy chcielibyście zobaczyć w przyszłości. Także dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się spodobało i do następnego odcinka. Narka!